Dobry wieczór, szczęść Boże, dzień dobry. Moi drodzy, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w naszym spotkaniu piątkowym. W spotkaniu, kiedy się modlimy litaniami. Kochani, w związku z tym, że wczoraj było Bożego Ciała, to dzisiaj sobie odmówimy litanię do Najświętszego Sakramentu, której jeszcze nigdy nie mówiliśmy, czyli uczcimy ciągle to Boże Ciało, Bożą krew, które zostały nam zostawione i dane. Na początku oczywiście zróbmy rachunek sumienia. I kochani, może pomyślmy dzisiaj, jak to jest u nas z Eucharystią, z miłością do niej, z szacunkiem. O tym, czy na nią chodzimy, nie chodzimy, unikamy, nie unikamy, zawalamy, czy kochamy, jak jest z adoracją. Czyli zróbmy takie przemyślenie, jak to my i Najświętszy Sakrament. Czy rzeczywiście to jest miłość nasza? Może warto by Pana Boga za jakieś niedostatki w tej miłości do Eucharystii przeprosić. Zróbmy teraz taki rachunek sumienia. Zmiłuj się nad nami, Panie, bo zgrzeszyliśmy przeciwko Tobie. Okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje i daj nam swoje zbawienie. Niech się nad nami zmiłuje wszechmogący Bóg i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen. I pomódlmy się teraz, moi drodzy, tą litanią do Przenajświętszego Sakramentu.
Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Jezu w Najświętszym Sakramencie jako Bóg i człowiek obecny, zmiłuj się nad nami. Jezu żywy chlebie, któryś z nieba zstąpił, zmiłuj się nad nami. Jezu utajony Boże i Zbawicielu, zmiłuj się nad nami. Jezu nieustająco ofiaro nowego przymierza, zmiłuj się nad nami. Jezu ofiary czci i uwielbienia najgodniejsza, zmiłuj się nad nami. Jezu prawdziwa ofiaro błagalna za żywych i zmarłych, zmiłuj się nad nami. Jezu niewinny baranku Boży, zmiłuj się nad nami. Jezu chlebie anielski, zmiłuj się nad nami. Jezu pokarmie nasz najcenniejszy, zmiłuj się nad nami. Jezu przymierze miłości i pokoju, zmiłuj się nad nami. Jezu źródło łask wszelkich, zmiłuj się nad nami. Jezu pociecho zasmuconych, zmiłuj się nad nami. Jezu ucieczko grzesznych, zmiłuj się nad nami. Jezu wspomożycielu słabych i obarczonych, zmiłuj się nad nami. Jezu lekarzu chorych, zmiłuj się nad nami. Jezu pokarmie w godzinie śmierci, zmiłuj się nad nami. Jezu szczęśliwości wybranych, zmiłuj się nad nami. Jezu zadatku chwalebnego zmartwychwstania, zmiłuj się nad nami. Bądź nam miłościw, przepuść nam, Panie. Bądź nam miłościw, wysłuchaj nas, Panie. Od niegodnego spożywania ciała i krwi Twojej najświętszej, zachowaj nas, Panie. Od wszelkich pożądliwości ciała, zachowaj nas, Panie. Od pożądliwości oczu, zachowaj nas, Panie. Od wszelkiej pychy, zachowaj nas, Panie. Od wszelkich niebezpieczeństw i okazji do grzechu, zachowaj nas, Panie. Od wszelkiej lekkomyślności umysłu, zachowaj nas, Panie. Od wszelkiej oziębłości ku bliźnim, zachowaj nas, Panie. Od grzechu każdego, zachowaj nas, Panie. Od śmierci wiecznej, zachowaj nas, Panie. Przez najświętsze wcielenie Twoje wybaw nas, Panie. Przez gorzką mękę i śmierć Twoją wybaw nas, Panie. Przez nieskończoną miłość, którąś nam okazał przez ustanowienie Najświętszego Sakramentu, wybaw nas, Panie. Przez swoją najgłębszą pokorę, jakąś w poprzedzającym umywaniu nóg uczniom swoim okazał, wybaw nas, Panie. Przez 5 ran Twojego najświętszego ciała, któreś za nas sobie zadać pozwolił, wybaw nas, Panie. Przez najdroższą krew Twoją, którąś nam na ołtarzu zostawić raczył, wybaw nas, Panie.
My grzeszni prosimy Ciebie, wysłuchaj nas, Panie. O wiarę, uszanowanie i nabożeństwo ku Najświętszemu Sakramentowi zawsze w nas utrzymywać i pomnożyć raczył, wysłuchaj nas, Panie. Abyś wszelkie zbrodnie i to, co Ci się nie podoba w nas, umarzać i z nas wykorzenić raczył, wysłuchaj nas, Panie. Abyś nas w łasce swojej zachować i umacniać raczył, wysłuchaj nas, Panie. Abyś nas od wszelkich zasadzek nieprzyjaciół uwolnić raczył, wysłuchaj nas, Panie. Abyś serca nasze łaską swoją oczyścić i poświęcić raczył, wysłuchaj nas, Panie. Abyś nam skutków tego niebieskiego Najświętszego Sakramentu w obfitości doznać pozwolił, wysłuchaj nas, Panie. Abyś nas przez tę tajemnicę miłości z sobą coraz doskonalej zjednoczyć raczył, wysłuchaj nas, Panie. Abyś święte pragnienie częstego pożywania Ciebie w Komunii Świętej w nas obudzić raczył, wysłuchaj nas, Panie. Abyś nam do godnego przygotowania na tę ucztę przez prawdziwą pokutę dopomóc raczył, wysłuchaj nas, Panie. Abyś nas w godzinę śmierci tym pokarmem niebieskim zasilić i wzmocnić raczył, wysłuchaj nas, Panie. Abyś nam w godzinę śmierci na pomoc przybyć raczył, wysłuchaj nas, Panie. Abyś nam łaski szczęśliwej śmierci udzielić raczył, wysłuchaj nas, Panie. Abyś nam wieczne i chwalebne w życie wskrzesić raczył, wysłuchaj nas, Panie. Abyś nas wysłuchać raczył, wysłuchaj nas, Panie. Synu Boży, źródło łaskawości i miłosierdzia, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Boże, który zostawiłeś nam pamiątkę swej męki w cudownym sakramencie, racz nam dać, błagamy, iżbyśmy najświętsze ciało Twoje i najświętszą krew Twoją jak najczęściej i z jak najgłębszym nabożeństwem dla uleczenia i zbawienia dusz naszych przez Ciebie odkupionych przyjmowali i świętością tegoż sakramentu przez boskie zasługi Twoje Królestwo Niebieskie sobie zapewnili, który z Bogiem Ojcem w jedności Ducha Świętego żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Taka to, moi drodzy, litania do Przenajświętszego Sakramentu. Muszę wam powiedzieć, że ja czasem lubię takie trochę, wiecie, trącące już myszką teksty, nie? Takie z dawnego sposobu mówienia, nie? Abyś nam raczył. To jest taki jest język nie dzisiejszy, ale jest w nim coś ujmującego. Czasem on mnie trochę wzrusza. Pewnie sam bym takiego nie używał, ale jest w nim coś bardzo, bardzo wzruszającego. Moi drodzy, dajcie mi się proszę pobłogosławić na koniec. Pan z wami.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Śpijcie dobrze, śpijcie, najlepiej śpijcie w pokoju Chrystusa. Niech to będzie dobra, piękna noc i do usłyszenia już jutro. Wszystkiego dobrego z Bogiem. Pa, pa.